Jak oceniasz? Dwa mecze, dwa zwycięstwa. Myślę, że możemy być zadowoleni, mimo tego, że no, te piętnaście dwadzieścia minut nie było najlepsze z Turcją.
No na pewno były jakieś tam mankamenty w tym meczu, ale tak jak mówimy, no mieliśmy też dużo kontuzji w trakcie, trakcie wchodzili zawodnicy tak jak ja, czy ktoś, to nie jest łatwe, bo trzeba też zmieniać jakieś taktykę, ustawienia. I tak jak mówisz, te piętnaście dwadzieścia minut nie było najlepsze, ale dobrze się broniliśmy, dobrze się stosowaliśmy. Też będą takie momenty na tym Euro z tymi większymi rywalami, żeby, że oni przejmą tam na dziesięć piętnaście minut inicjatywę, mam nadzieję, że, że też szczelnie się będziemy bronić, czy dobrze się zachowywać w obronie. I tyle, mam nadzieję, że, że będzie dobrze. Tak jak mówię, mamy nadzieję, że też chłopaki dojdą, ci co dzisiaj gdzieś wcześniej mieli jakieś mięśniowe urazy, czy, czy tam jakieś urazy, które, które są głębsze. Mam nadzieję, że w tym pierwszym meczu wszyscy będziemy zdrowi.
Piękną piłkę ci wyłożył dzisiaj Kacper Urbański, naprawdę ciasteczko. Ten chłopak robi wrażenie, co?
Robi wrażenie, no to jest, tak jak mówię, wielki talent i grając w klubie Serie A w Bolonii, która wchodzi do Ligi Mistrzów, to, to nie może być przeciętny i mam nadzieję, że będzie przyszłością reprezentacji.
Z jakimi ty osobiście nadziejami jedziesz na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery?
Osobistych nadziei nie mam za dużo, patrzę bardziej na drużynę i, i chcemy jako drużyna się dobrze zaprezentować. Tak jak mówię, ja jestem też napastnikiem, jak drużyna się będzie dobrze prezentować, to mam nadzieję, że ja też swoją cegiełkę dołożę.
Francuzi i Holendrzy. Francuzi trochę słabiej wystąpili w tych meczach towarzyskich. Holendrzy dzisiaj wysokie zwycięstwo cztery do zera. Trzeba się wystrzegać tych dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, bo oni to bezwzględnie wykorzystają, prawda?
Wydaje mi się, że trzeba się wystrzegać, ale z takimi rywalami te momenty na pewno jakieś tam będą. No i tak jak mówię, dzisiaj dobrze to wyglądało w obronie, szczelnie się gdzieś broniliśmy i będziemy walczyć, żeby, tak jak mówisz, jak najmniej, jak najmniej tych, tych sytuacji, tych minut bez piłki było i, i będziemy walczyć, żeby wygrać ten mecz.
Dzięki.
A taka seria zwycięstw, która się wydarzyła, nie mówię tylko o tych dwóch, ale w ogóle ostatni czas, sprawia, że na te kilka dni przed Euro nagle wszyscy przypominają, że wy tam jednak możecie coś zrobić, bo nie było dużych oczekiwań, mam wrażenie, że one przez te następne dni mogą rosnąć. Jak to odbierasz?
Odbieram to tak, że pracujemy ciężko i patrzymy z meczu na mecz. Jesteśmy w dobrej serii i tak będziemy też podchodzić do tego z Holandią. Mamy plan, mamy po, poukładano, mamy dobrą atmosferę w drużynie, także mam nadzieję, że, że coś z tego Euro wyciągniemy.